Siema, ja już po śniadanku i lecę do szkoły. A resztę wam opowiem później. Wróciłem już ze szkoły i teraz odpinam pług, bo no, pług jest do mycia, ale to później to zrobimy może, co to dzisiaj mamy, środę? Może w czwartek, może w piątek, nie wiem. Prędzej pewnie w sobotę. Tak czy inaczej odpinam, bo jadę po nawóz. Muszę się podpiąć pod przyczepy. No i o, tyle. Lecę po nawóz. Ceny podobno mają iść w górę, więc trzeba brać, póki cena jest w miarę. W miarę na miarę. Dobra, paliwo mamy, więc będzie można śmigać. Przydałoby się ogólnie jeszcze powietrze sprawdzić w kołach.
No, a którą byś zieloną? Tą małą?
No to małą.
To wiesz co, wiesz co byś zrobił? Tak? Podtrzemy tą małą zieloną, sprawdzić, ile powietrza tam jest i tak też. Tak, kurwa, żeby się nie brakło, czekaj, czekaj, już wyjdę.
To tą podczepię sobie pierwszą, się wcofnę, się sprawdzi powietrze i się podczepi tamtą.
Tak, tak.
Przy okazji właśnie wywiozę złom, to co z rozbiórki z tego kruszenia się nagromadziło. Żyto eleganckie. Kiszonka teraz tu. A czemu? Przewiozłem bodajże przedwczoraj wszystkie wałki z kiszonką. Bo nasze wspaniałe psy coś je ugryzło. Postanowiły sobie porozwalać kilka wałków. Plus no koń też się do nich dobierał już wcześniej, ale wiecie, było jakoś to poodgradzane i koń tam nie wchodził. A teraz psy się dorwały. Nie wiem, co je ugryzło. W każdym razie poprzewoziłem, co popsute po prostu owinąłem jeszcze raz warstwą folii, no bo no co zrobię? Jak tam popsuły chyba z 10 wałków. Och, z tymi psiokami to tak jest naprawdę dosłownie. No i co zrobisz? Nic się nie zrobi. Dobra, jedziemy, wyjeżdżam sobie, lecę po ten nawóz, pierwszy się złom wywalę i potem po nawóz.
No już zaczęliśmy świętowanie 30-lecia RMF FM. I to jest takie świętowanie, że jak teraz zaczniemy, to tak ponad rok będziemy świętować.
Albo i dłużej. I pierwsza taka okazja już w najbliższą sobotę o 22:10 w telewizji Polsat startuje specjalny odcinek programu Twoja twarz brzmi znajomo, w którym gwiazda
Zaraz Maciek będziesz w YouTubie.
Dobra, nawóz załadowany, no i lecimy do domku. Nie mogę się spieszyć, no spokojnie polecimy. Bo przyczepki, że tak powiem, są na full załadowane. Więc nie ma co pomykać, ja nie mam zamiaru robić dzisiaj koła. Znaczy może nie zamiaru, ale ochoty na robienie dzisiaj koła w przyczepie.
Teraz ktoś jeszcze zapyta, czemu no dwie małe przyczepy, a mogłem tam jedną dużą zaczepić i by było nas spokojnie. No macie rację, ale bym musiał potem zdejmować w domu burtę. Te burty są tak ciężkie, żeby zdjąć ten nawóz, no bo bym go nie zdjął New Hollandem, bo tak wysoko nie sięgam, żeby bez zdejmowania burt. No i wiecie, no kombinowanie, tak to pojadę sobie po prostu wolniutko. Do domu dojadę, mam nadzieję, bez niespodzianek, oby. Oby. Damy radę jakoś. <clears throat> Z domu to muszę zdjąć i gdzieś tak myślę, chyba do garażu to wrzucę. Więc coś muszę wykombinować. Co z tym zrobić.
Huawei P Smart, ekran 6,21 cala, Dual SIM, aparat z efektem bokeh, teraz za jedyne 649 zł.
Wypchnę to pod wiatę, a jutro będę na spokojnie myślał, gdzie to zestawić, <laughs> gdzie miejsce zrobić pod to. Jak tam daleko mogę?
Przewiezione, jutro muszę się pomartwić, gdzie to zostawić, czy gdzieś miejsce poszukać, tak żeby nie przeszkadzało od razu. No i co, idę zjeść kolację i będziemy grzebać dalej. Po robocie, a teraz robota tutaj. Zapraszam Was do głosowania na mój film konkursowy. Dumny ze swojej roli. Mamy drugie miejsce, więc jest dobrze. Naprawdę dzięki za wszystkie głosy. No i głosujemy dalej. Głosowanie trwa do Sylwestra. Możecie głosować codziennie. Zobaczymy, ile tych głosów zdobędziemy. Na razie jest super, naprawdę. Tak. No mega, naprawdę. Ekstra. Subskrybujka. Poprzedni film. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.